Siemanko, z tej strony Kamyk i kolejna porcja zdrapek, kolejna dawka. Dzisiaj trzy zdrapki po piątkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oprócz tego wysłałem dużego lotka, także jakbym wygrał te trzy miliony, to na razie by nie było filmów, ale na pewno bym wrócił. Nawet szczerze, nawet gdybym wygrał te miliony, nie przestawałbym nagrywać na YouTubie. To wam mówię. Dobra, dzisiaj mamy jakieś tam diamentowe siódemki, krzyżówka i ekstra pensja. Krzyżówka, dlatego dzisiaj trzy tylko zdrapki, no ale za piątkę to, to i tak macie dużo. Do czego, dobra, od czego zaczynamy? Diamentowych nie, nie miałem nigdy, nie, nie ten, nie zdrapywałem. Wiecie, o co chodzi. Jeżeli tu gdzieś będzie siódemka, no to, em, no to tutaj wygrana jest. Jeżeli będzie siódemka taka innego koloru, em, to podwójna wygrana. Jeżeli będzie diament, to obok jest potrójna ta wygrana. Także zobaczmy, czy mamy jakiś diament, jakąś siódemkę, czy, czy coś. Na razie szóstka i piątka. Później mamy czwóreczkę, tutaj mamy znowu czwóreczkę i dziewiąteczka i ósemeczka. Mam nadzieję, że widzicie ładnie tutaj, tu tak, nie trzeba wam przybliżyć nic. Trzy, dwa, jeden. Nie, niestety nic. Nie ma nawet żadnego punktu bonusowego. Może przybliżę wam troszkę tą kamerę. O, tak powinno być dobrze. Także widzicie, niestety tutaj nie mamy nic. Trochę brzydko to wygląda. No ale dobra, na koniec zostawimy sobie krzyżówkę. Teraz ekstra pensja. Moje liczby to pyk, na trzy razy zmazujemy dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery oraz dwanaście i dwa. No to sprawdźmy, czy dziś jest. Ekstra pensja jedna, jeszcze druga i wiecie co będzie. Będzie szaleństwo. dwadzieścia dwa, nic, nic, nic. I na dole ekstra pensja. Nie, nie ma. A jest dwanaście albo dwadzieścia dwa? Nie. dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. Tak, właśnie tak. Także z tych zdrapek. <laughs> Czyżby ostatni odcinek? Czyżby ostatni odcinek? Nie ma nigdzie, nie? dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwa, nie, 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 nie. Także jedno wielkie nie. No i co? Ostatnie, wiecie, o co tu chodzi. Tutaj będą nasze e, liczby, te e, litery alfabetu, a później obok, tak, V na pewno mi się przyda, na pewno jakieś słowo z V tutaj jest. Już widzę, że na pewno wszystkie słowa mają V w sobie. Dobra, musimy zobaczyć te liczby. Troszkę szybciej to zrobię, żebyście nie musieli ze mną zamulać i sprawdzać. Może szybciej znajdziecie te słowa. Dobra, no, jest A, czyli pomoże przy wielu słowach. Jest C, jest G, jest O, jest I. Um, nie ma, jest E, więc może coś tam będzie. Czy mamy K? Bo K jest dużo słów z K. Nie ma K, no to jest problem. Dobra, tu mamy I, mamy R, nie mamy R. I i R. Jak K i R nie ma, to zazwyczaj to jest Tak właśnie. F mamy, F mamy, A mamy, a czy mamy L? Mamy L. Czy jest? Fala, pierwsze słowo. Pięknie. Pamiętajcie, trzy słowa i wtedy zwraca nam się pięć złotych. Czy mamy W? Mamy W, mamy I, mamy T, czy nie mamy T? Nie mamy T, dobra. P, A, D, pad, to jest coś dla nas. Czy mamy D? Nie, nie mamy D. No to nieźle. Um, Udo, mamy U, mamy D? Nie, nie mamy D. Eee, R mamy? Nie, nie mamy. Super. Kra, nic nie mam. Tutaj nie będzie nic. Kacz, T, K nie mamy znowu. Udo, U mamy, D nie mamy. Eee, gdyby to D było. Gdyby babcia miała wąsy. R nie mam. Dobra, tutaj, tutaj na tej nic nie widzę. Jeżeli coś widzicie, to, to ten. Czy mamy w ogóle tutaj może bonus? P mamy. P mamy. O też mamy. C mamy, czy nie mamy? Jest C. I mamy. I mamy. S mamy, ale K nie mamy oczywiście, a wygrana byłaby pięć zeta. A nie mamy K. No aż sobie obrócę i sprawdzę dla siebie. No nie ma K, no nie ma. Mamy X i V. Na pewno kuźwa przydadzą mi się w polskim słownictwie. P, O, S, T. P mamy, O mamy, S mamy, ale oczywiście T brak. A mamy, S mamy, T, ale R brak, R brak, bieg. B mamy? B nawet nie mamy. Nie, no po prostu fuck off. Sparta. Gaz. G mamy? Mamy. A mamy? Mamy Z mamy. O, jest gaz, patrzcie. Jest gaz. Jakiś samochód, ktoś komuś kradnie samochód w tym momencie. A co mnie to obchodzi? Lido, Lido. Ale mamy D, nie będziemy mieli. M, E mamy, M? Nie, nie mamy M. Zarąbiście. Ani U też nie mamy. Edl. E mamy, D nie mamy przecież. Irmina nie mamy R. Czyli jednym słowem spust. Super słowo, tylko szkoda, że go nie mamy. Jednym słowem dzisiejsze zdrapki to jest po prostu... Za pięć złotych chyba się nie opłaca. Nie wiem, ja już nie, ja się poddaję. FIFA szesnaście zaraz się zaczyna, ja już nie chcę tych zdrapek. Serio, na, naprawdę zastanawiam się nad tym obstawianiem meczów i w piątek da, dam wam przed weekendem obstawianie, no a później wyniki, na przykład w poniedziałek jakie mecze, no i pomyślimy jak to, w jakiej formie to zrobić. Także jeżeli chcecie takie coś, to piszcie. Kamerka trochę zaczęła chyba przymulać, ale to dlatego, że jest maksymalna rozdzielczość. Ja spadam, trzymajcie się, przegrałem, jestem przegrywem życiowym. Na razie.